Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na prośbę jednego z widzów pokażę Wam, jak prosto i łatwo zrobić wskaźnik wysterowania. Zapraszam do oglądania. Będziemy potrzebować potencjometr 10 k omów, układ scalony LM3915, diody LED, rezystor 1,2 k oma oraz laminat jednostronny, cynę wraz z lutownicą i wytrawiacz. Tak wygląda nasz schemat. W środku mamy nasz układ scalony LM3915. Tutaj będą wychodzić nóżki na poszczególne diody, jest ich 10. Tutaj mamy potencjometr, a tutaj rezystor 1,2 k oma. Na początku zaznaczamy sobie, jak przetniemy płytkę. Następnie przecinamy płytkę. Tak prezentuje się już płytka po namalowaniu ścieżek markerem. Teraz ją będę wytrawiał. Teraz następuje proces trawienia. Już widzimy, że w niektórych miejscach jeszcze tylko trochę miedzi zostało. No i za chwilę się wytrawi. O. Teraz można zmywaczem do paznokci wyczyścić ślady po markerze, saczu. Płytkę mam już wyczyszczoną. Teraz wystarczy ponawiercać otwory. Elementy mam już poosadzane. Ładnie, teraz zacznę lutować. Rozpoczynam lutowanie.
Cały układ mam już złożony. Tutaj jest na kolumnie aktywnej. Ten bark tu służy tylko do tego, żeby przetrzymać mi tą płytkę, bo jest lekka. No i 12 V zasilacza podłączone tutaj i do czarnego kabelka. Tam wszystko macie na schemacie. Również do czarnego kabelka idzie wyjście z kolumny tutaj. I jeszcze jeden czerwony kabelek, to jest też drugie wyjście z kolumny. A teraz zobaczmy, jak działa ten wskaźnik. Włączymy sobie tutaj. Tu mam ten kanał. O, na którym będę puszczał i włączam. Uwaga. Działa. Można zauważyć. Ej. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ jak możecie zaobserwować, myślałem, że odtąd będą świecić te diody. I dałem zupełnie w odwrotnej kolejności. Dlatego jeszcze zmienię te diody, wylutuję je z powrotem i dam jakieś mocniejsze. Tak prezentuje się już gotowy układ. Włączam zasilanie. O! Zasilanie włączone, jak możemy zaobserwować, już diody się świecą. Teraz można sobie podgłośnić. O! I ładnie to tu ładnie widać, że nasz układ działa. Można sobie tym potencjometrem dostroić ten wzmacniacz, czyli żeby wiele świateł migało przy niskich dźwiękach, albo dopiero przy wysokich, żeby tak robiły, pokręcając po prostu i zmieniając rezystancję. Jeśli odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli odcinki. I cześć!